Tanecznie było przez ostatni tydzień w Poznaniu. Na kilku salach Poznańskiej Szkoły Baletowej i innych szkół w pobliżu Starego Rynku ponad tysiąc osób uczestniczyło w międzynarodowych warsztatach tańca współczesnego, organizowanych już po raz dziewiętnasty przez Polski Teatr Tańca.
Było dobrze, a nawet bardzo dobrze, znacznie intensywniej niż zwykle. Temperatura rosła nie tylko na zewnątrz, ale także w nas. Było to bardzo mocno widać wczoraj na rynku w czasie flashmoba. Kilka setek uczestników, a także i poznaniaków wzięło udział w przedsięwzięciu, które pokazuje, że taniec to jest coś, co bardzo łączy. Od początku naszych warsztatów taka idea mu przyświecała i tę ideę udało się zrealizować po raz dziewiętnasty. To, co się pojawia nowego, to jest coraz większa świadomość tańczenia, to jest, to są coraz większe oczekiwania uczestników. I w związku z tym wyższy poziom trudności organizacyjnej i programowej dla nas. No mam nadzieję, że po raz kolejny sprostaliśmy.
Zawsze jest to coś nowego, coś innego, ale niezmienna jest ta pasja, która nas łączy, bez względu jak zmieniają się pedagodzy, jak przybywa nam uczestników i jakie techniki, jak festiwal właśnie przebrzmiewa już w tej chwili w różnych miejscach i przestrzeniach Poznania. A w tym roku to tytuł Pamięć, więc myślę, że te wspomnienia szczególnie będą dotyczyły wszystkich, którzy wzięli w tym udział.
W Poznaniu było kolorowo i wielojęzycznie, bo pedagodzy uczący tańca pochodzili z różnych kontynentów.
Because, well, this is my fourth year here, and this is the most wonderful I all this, uh, the dances are amazing.
To jest mój czwarty raz w Poznaniu. Uwielbiam tutaj być. To są najwspanialsze warsztaty, gdzie uczę.
The fact the Poznan dancers are wonderful.
Tancerze są niesamowici i Poznań jako miasto jest wspaniałe.
It's like one of the best workshops. I like, I love it.
Uwielbiam przyjeżdżać tutaj każdego roku. Jest niesamowicie.
W Dancing Poznań mamy dużo e, e, profesory i dużo techniki, jaki e, the same like this in, in, in Germany I didn't, I didn't saw. To jest, dla mnie jest super, to jest super. I dużo fajnej atmosfery.
To jest mój pierwszy raz w Poznaniu. Miałem bardzo dobrą grupę uczniów. To naprawdę kochani ludzie i już za nimi tęsknię.
Super, super nice people.
Czy wrócisz tutaj w przyszłym roku? Mam taką nadzieję.
I really hope so.
A wieczory uczestnicy mogli spędzić w hali Międzynarodowych Targów Poznańskich i w Teatrze Ósmego Dnia. W ramach dziewiątego Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Tańca zaprezentowały się zespoły z Polski, Izraela, Korei i Czech. Były także wieczorne rozmowy o tańcu, a w piątek na Starym Rynku odbył się flash mob, w którym mogli wziąć udział wszyscy przechodni i spacerowicze. A efekty tygodniowej pracy uczestnicy zaprezentowali ostatniego dnia w sobotę na hali Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Ja brałam udział w trzech zajęciach w technice Gaga, Modal Underground i Lyrical Hip Hop. Trochę takie rozbieżne bardzo są to techniki, ale jestem instruktorem, pracuję z dziećmi i z młodzieżą i korzystam z bardzo różnych technik, robię różne programy. W tym roku w ogóle minęło trzydzieści lat mojej pracy i stwierdzam, że rzeczywiście, jeżeli się robi różne style, to jest to bardziej korzystne dla tancerzy, bardziej rozwojowe.
Wszystkim jestem bardziej świadoma swojego ciała, mięśni, tego, jak pracuję. Też ogromne doświadczenie, zupełnie inna technika, to pogłębiło mój ruch, sprawiło, że w sumie czuję się w tym lepiej jeszcze niż kiedyś.
Mhm.
Inaczej rusza się to ciało, pedagodzy wtedy przekazują nam swoje doświadczenie i wtedy zupełnie coś innego, nasze ciało może odpocząć w inny sposób.
Mhm.
Zaryzykowałem zaawansowane zajęcia.
Jak to wyszło?
No musiałem trochę podciągnąć do grupy, ale w miarę swoich możliwości. Kryzys był w trzecim dniu, ale później już było tylko lepiej. Także jestem bardzo zadowolony, wymęczony.
Mhm.
Tak.
Znalazł pan to, czego pan szukał w tych zajęciach?
No, ja byłem otwarty, także nie miałem żadnych celów, tak.
Mhm. Czy pierwszy raz pan uczestniczy tutaj w Dancing Poznań?
Tak, pierwszy raz.
W ogóle pierwszy raz.
Tak, pierwszy raz w życiu. Żona przyjeżdża już wiele razy, ale namówiła mnie tym razem.
I co, będzie pan wiernie kontynuował w przyszłym roku?
Myślę, że tak. Spodobało nam się cała atmosfera i zajęcia i w ogóle Poznań nam się podoba bardzo, także z Warszawy.
Mhm. Państwo skąd jesteście?
Miałyśmy urlop i znaczy koleżanka pół na pół.
No ja troszeczkę pół na pół. Ja byłam akurat zawodowo jeszcze aktywna, tak do czwartku.
Trochę pracy.
W czwartek już sobie ostatni dzień zrobiłam w pracy i piątek już sobie tutaj zostałyśmy, także Poznań troszeczkę.
Ale jest fajny pomysł na wakacje.
Tak.
Mhm. A skąd panie jesteście?
Ja jestem z Kościana, Wielkopolski.
Ja z Wągrowca, też Wielkopolska, no ale wiadomo, trzeba było tutaj noclegi sobie tak zabukować i, i skorzystałyśmy, taki mini urlop mamy, także super.
Dojechać, tak, dokładnie. I teraz z tą energią wracacie do swojego codziennego życia.
Oj, bardzo, <laughs> bardzo energetyczny jesteśmy, pozytywnie nastawione, także super.
Na taką atmosferę uczestnicy muszą poczekać do przyszłego roku. Zapisy na Dancing Poznań dwa tysiące trzynaście tradycyjnie rozpoczną się piętnastego maja.